Dzień dobry, nazywam się Andrzejka Waligóra. Prowadzę hodowlę Magiczna Czerń czarnego teriera rosyjskiego. Hodowlę mam zarejestrowaną w Związku Kynologicznym w Polsce od dwa tysiące piątego roku, a z czarnym terierem jestem związana od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, więc już trochę lat i doświadczenia mamy. Chciałam w tym filmie pokazać, jak pielęgnować, kąpać czarnego teriera. Tu mamy suczkę Manię. W rodowodzie ma Helga, ale po domowemu wołamy Mania. Trochę nam zarosła. Czas na kąpiel, więc pokażę, jak w domu w prosty sposób dbać o sierść. Pierwsza czynność, którą robimy, musimy rozczesać kołtuny. To jest taki rozkłótniacz. To są ostre takie dosyć nożyki i ładnie rozcinamy kołtuny przed kąpielą. Robimy to w ten sposób. Jak napotkamy na jakiś kołtunik, no musimy to rozczesać. I tak całego pieska musimy sobie rozczesać, bo w wodzie to tylko pogorszymy sytuację, więc z grubsza jedziemy przed kąpielą, a resztę zobaczycie w ciągu następnych filmów. Mania stoi grzecznie, one bardzo lubią być czesane. To jej bólu nie sprawia. Bardzo lubi. Jak, jak czujemy, że jest jakiś większy, no to musimy sobie przytrzymać ręką przy skórze. O, wychodzi cały podszerstek taki martwy. Skóra będzie ładnie oddychać. Psu będzie przyjemnie. Nie trzeba golić na krótko. I nie musi być ostrzyżony na sznaucera. Może wyglądać pięknie, jak każdy czarny terier rosyjski. W tle możecie słysz-, słyszeć, jak nasze szczeniaczki dokazują na dworze.
I tak jeszcze z drugiej strony dokładnie rozczesujemy całe filce. Wyczesaliśmy i bierzemy się za kąpiel. Do czarnego teriera używamy szamponów do sierści czarnej i szorstkiej. Szamponów jest dużo, więc yy, kto jaki kupi, jaki znajdzie, taki ma. Ja mam taki sposób, że leję sobie do wiaderka trochę szamponu. Mania jest tak zrelaksowana, że się położyła. Dolewam wody i za pomocą takiego gąbeczki miękkiej robię pianę. I tą pianę będziemy nakładać na mokrego psa. I wtedy ta piana nam powyciąga cały brud. To jest bardzo szybki, łatwy sposób. Mało idzie szamponu. Oszczędzamy dużo. I teraz zmoczymy sobie naszą Manię, która się położyła, ale zaraz wstanie. Maniutka, wstań. Mania. Dalej wstań. No dalej wstań. Moczymy całego psa, omijamy nos. Cały czas sprawdzamy temperaturę, żeby nie była za gorąca, nie za zimna, taka trochę chłodniejsza, jak my się kąpiemy. Możesz zrobić pauzę, aż całą namoczę. No, mamy zmoczonego całego psa. Chcemy wodę zakręcić i nakładamy naszą pianę.
Nakładam tą gąbeczką, to jeszcze bardziej nam spienia. I tak całego psa nakładamy pianę. Jak ktoś nie ma wanny, spokojnie może to zrobić pod prysznicem. Trochę będzie pewnie ciaśniej, ale w warunkach domowych ja całe życie sobie radzę. Nie ma najmniejszego problemu. Czarnego teriera musimy kąpać co sześć siedem tygodni. Wtedy najmniej pracy i pies wygląda super. Mało kołtunów, mało piachu w domu i łatwa robota z czesaniem. I to nieprawda, że czarnego teriera trzeba czesać codziennie. Jak systematycznie będziemy kąpać, włos jest tak nawilżony, nie pląta się. Ja się mogę od razu przyznać bez bicia, że moje czarne teriery przelecę szczotką raz na dwa tygodnie, a porządne czesanie zawsze jak kąpię. Idzie to szybko, sprawnie. Gdyby pies był mocno zabrudzony, zatłuszczony, to taką nakładanie piany po spłukaniu można powtórzyć. Ale jeśli jest na tyle czysty, mieszka w domu z wami, mało wychodzi na piach. U nas akurat mają trawę i piasek, to trochę są zapiaszczone, ale jak ktoś ma psa w bloku, to jedno nałożenie piany w zupełności wystarczy, jeśli mamy porządny szampon. Tak mamy Całą pianę zużyliśmy. Teraz będziemy spłukiwać. Zaczynamy zawsze od góry, od głowy, żeby ta woda brudna mogła sobie spływać. Największy brud to jest broda. I spłukujemy, aż woda będzie lecieć czysta i bez piany. I następne wejście będziemy osuszać psa. Pójdziemy tam znowu. Ale weź ten ręcznik, bo będziesz turlał. No, spłukaliśmy całego pieska. Woda leci czysta. Mania zadowolona. Jak widzicie, widzicie, stoi grzecznie. I będziemy teraz wycierać. Do wycierania używam takiej irchy. Można ją kupić na wystawach. Pięknie chłonie wodę. Patrzcie, ona jest sucha. Trudno ją otworzyć. Możecie ręcznikiem, jak nie macie takiej irchy, ale warto poszukać. Jest naprawdę genialna. Patrzcie, jak już się zrobiła miękka. Wszystko idzie wykręcić. Takiego podsuszonego psa. Od razu bierzemy sobie na stół. Na podwyższeniu jest wygodnie. Jak nie macie stołu, no to na ziemi. Ale naprawdę polecam Wam jakąś starą ławę albo kupić taki stolik sobie. Nie boli kręgosłup. Jest naprawdę mega wygodnie do czesania psa. I jak widzicie, psy stoją grzecznie, nie kręcą się. Kwestia nauki. To, co teraz pokazuję, to cały czas jest taka pielęgnacja domowa psa domowego. Jeśli chodzi o taką pielęgnację wystawową, to dokładamy jeszcze odżywki.
Specjalne inne produkty trochę, ale zobaczycie, efekt końcowy będzie naprawdę super. No, mamy podsuszonego, idziemy teraz z powrotem na stół. Przyszliśmy z mokrym pieskiem. Zakładam sobie zawsze rękawiczki, bo mi się nie ślizgają potem sprzęty. Najpierw takimi grabeczkami. Przelecimy sobie. Patrzcie, włos jest mokry i ładnie grzebień sunie. Przed suszeniem najlepiej właśnie na mokro sobie. Jakieś drobne jeszcze kołtunki jak są, powychodzą sobie. Jak zrobimy całego psa tymi grabeczkami, to potem robimy sobie grzebieniem. Jeszcze dla pewności, żebyśmy wiedzieli, że do skóry musimy grzebieniem dojechać, że nie mamy kołtunów. I tak całego psa. Łapy, całe łapy, ogon. Ja tutaj jeszcze będę czesać poza kamerą, tylko nie chcę, żebyście tak długo patrzyli, bo to tak na pewno z dwadzieścia minut, pół godzinki zajmie, zanim całego psa ładnie wyczeszemy. Oczywiście głowę, brodę, uszy, wszystko tym grzebieniem jedziemy. I w następnym wejściu pokażę, jak suszę. Wyszczotkowaliśmy je, Manię, na mokro. Teraz będziemy suszyć. Ja mam taką suszarkę dużą, profesjonalną, ale oczywiście możecie użyć takiej małej domowej, jak do ludzi. Jak jest ładna pogoda, słońce, można wyjść z psem na spacer, wypuścić na ogród, na trawę. Poaportuje, pobiega i naprawdę też się wysuszy. Suszymy suszarką. Oto.
Jak będziesz chciał.
Mamy Manieczkę wysuszoną i zostało nam tylko ją trochę napuszyć. Taka szczotka podlówka się nazywa. Yy, najlepsza, sztywne igły, yy, jak najdłuższe. I szczotkujemy pod włos, grzbiet, łapy z włosem, tu brzuszek wszystko z włosem, łapki z włosem, pierś pod górę, grzywkę do przodu, ogonek. I tak mamy pięknego, puszystego, pachnącego czarnego teriera rosyjskiego. Jeśli chcecie jakieś inne filmy o czarnym terierze, co Was interesuje, piszcie pod filmem, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, naduście dzwoneczek, będziecie wtedy widzieć nowe filmy. Jak będziemy mieć szczeniaczki, to też co tydzień mamy zawsze filmy. Piszcie w komentarzach, co Was interesuje, jakie jeszcze macie pytania. Ja się zabieram za strzyżenie, podgolimy uszka, szyjkę i na końcu jeszcze wstawimy zdjęcie finału naszej Mani. Pa!